Witajcie, Cybex Priam, najbardziej popularny wózek, chyba w naszym sklepie i nie tylko. Popularny, modny i lubiany, lecz coraz częściej w sieci można znaleźć zapytania, czym się różni wersja 2.0, 3.0, 4.0. Każdy ma mętlik w głowie, więc dzisiaj pragnę Wam to wyjaśnić. Na początku różnica w stelażach. Na pierwszy rzut oka ten sam stelaż, kolory we wszystkich wersjach są zachowane, czyli mogą być chromowe z brązową bądź czarną rączką. Może być cały czarny i może być najbardziej popularny rose gold. Gdzie tak naprawdę tkwi różnica? W stelażach, tak naprawdę w szczegółach. Wersja 2.0 i 3.0 to jest tak naprawdę ta sama wersja. Zmieniły się tylko wtedy z wersji 2.0 na 3.0 kolory tapicerek, a w stelażu jedyna różnica to zmiana rączki z ekoskórki na rączkę materiałową. I to jest jedyna różnica. W wersji 3.0 główną różnicą jest to, że uchwyt na kubek z miejsca nie do końca przez wszystkich lubianego został zmieniony na wysokość rączki i tak naprawdę poza tą różnicą reszta jest wszystko to samo. Słuchajcie, następna różnica, jaka jest między wersjami 2.0 bądź 3.0, a najnowszą 4.0, to jest na pewno różnica w gondolkach. Jak widzicie, gondolka w najnowszej wersji jest wyżej, ma adapterki, na których ją zapinamy razem z fotelikiem. Na tych samych adapterach montujemy gondolę oraz fotelik. Natomiast powoduje to, że gondolka jest automatycznie parę centymetrów wyżej, gdzie osoby wyższe będą miały łatwiejszy do niej dostęp. W wersji 2.0 i 3.0, czyli w poprzednich wersjach, ta gondolka była bez adapterków, czyli była osadzona automatycznie niżej. Tak? To jest pierwsza zasadnicza różnica. Następne różnice to są różnice w okienkach wentylacyjnych. W wersji 2 bądź 3.0, jeżeli odsunęliśmy sobie okienko i go chcieliśmy wywinąć, to nam ten materiał nieraz tam wisiał, spadał i tak dalej. W wersji najnowszej możemy ten materiał sobie zwinąć. Jest specjalny suwak, za który całość sobie zasuwamy. Nie jest wtedy widoczny, czyli całe lato możemy tak używać i nie wisi nam ten materiał. To jest pierwsza różnica. Druga różnica to w wersji 2 i 3.0 dno gondolki było z płyty, nie było wentylowane. Natomiast w wersji 4.0 Ta gondolka już ma na całej powierzchni wentylację, materac jest uniesiony na tej części, od spodu jest też wentylowany. I ostatnia różnica, dołożona jest w najnowszej wersji kieszonka dla mamy, żeby sobie tutaj jakieś drobne rzeczy schowała. Wielkość jest dokładnie taka sama. Najnowsza wersja też już nie ma tutaj tych przeszyć. Troszkę inne znaczki, więc tutaj też różnice kosmetyczne. Ok, to teraz na koniec pokażemy Wam różnicę w siedziskach spacerowych. Wersja 2.0 bądź 3.0 i najnowszy Priam, czyli wersja 4.0. Tak naprawdę też dokupujemy sobie samą część spacerową, czyli materiał, czy w jednej, czy w drugiej wersji. Troszeczkę inna faktura materiału, ale to już zależy, kto co lubi. Tak naprawdę główną różnicą w tym wózku to są tak naprawdę trzy elementy. Pierwszym elementem jest podnóżek. W tych starszych wersjach materiał był tutaj naciągnięty na stałe. No, potrafił się czasem pobrudzić, tak? Trzeba go było częściej czyścić i tak dalej. W nowszej wersji jest ta cała część zrobiona plastikowa. Łatwo wytrzepać piasek. Ten materiał jest dużo krótszy, więc jest troszeczkę łatwiejszy w utrzymaniu. Drugą rzeczą kosmetyczną, ale znaczącą, bo mamy tutaj, lubią design, więc różnica jest taka, że w wersji poprzedniej była klamra imitująca karbon, natomiast w najnowszej wersji jest po prostu gładki czarny z tymi złotymi wykończeniami w wersji rose gold, bądź ze srebrnymi w wersji srebrnej i tak dalej. Natomiast najważniejszą różnicą, jaka jest w tych wózkach, co dla mnie jest bardzo fajną innowacją i bardzo to pomaga, wiem na swoich dzieciach, jak to działa, <laughs> montując w wózku, zawsze gdzieś denerwowały mnie te pasy jako tatę. Ciężko je było wyregulować, gdzieś tam trzeba było idealnie, kurteczka jak była, to już trzeba było je luzować i tak dalej, nieraz się zsuwały. I tutaj Cybex wprowadził zupełną innowację. Pasy podobne jak w fotelikach samochodowych, czyli mamy przycisk, naciskamy, luzujemy, zapinamy dziecko, układamy prawidłowo pasy, które oczywiście w obydwu wersjach są regulowane płynnie na wysokość, ale jak już wsadzimy dziecko, jeszcze odepnę pałę, żeby było to fajnie widać, to sobie dociągamy i pasy idealnie na dziecku się układają, nie ma żadnych luzów, dziecko siedzi stabilnie, nie zsuwa się i moim zdaniem to jest duży plus tej wersji. Dzięki bardzo, zapraszamy do naszego sklepu. Posiadamy wersję 3.0, 2.0, 4.0. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, piszcie, dzwońcie, przyjdźcie stacjonarnie, na pewno Wam pomożemy, doradzimy. Dzięki.